Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy 24 godziny w oto tej piwnicy. Patrzcie, tutaj mamy znaczek z Czarnobyla. Na pewno mi się to przyda. Uwaga, otwieramy. Tu jest, oczywiście mamy profesjonalne światło Lumos. Dobrze. To jest nasza piwnica, w której spędzę 24 godziny. Profesjonalna kłódka. Jest tu bardzo dużo miejsca, widzę. Bardzo. Spać będę tu na podłodze. A jeść? Nie będę jeść, po co mi jeść? Widzowie, jest godzina 3:09, więc jutro o tej samej godzinie wychodzę stąd. Widzowie, nie, nie, nie. Nie, teraz nie wyjdę stąd już. Zamknęło się. Jezus Maria. Jestem tu uwięziony. Widzowie, patrzcie, tu jest leżaczek. Tu. Wpadłem na pomysł, żeby go sobie rozłożyć i sobie na nim pochillować trochę. Dobra, jak to się rozkłada? To jest wyższa sztuka magii. Nie dla mnie. I dobra, jest, udało się. I teraz jest tu jeszcze mniej miejsca w ogóle. Więc się bardzo z tego cieszę. Jak tak sobie siedziałem na tym krześle, trochę mi się nudziło, więc postanowiłem posprzątać. Gdy wkładałem rzeczy do worka, zobaczyłem coś niebieskiego. Wyglądało to jak pufa, którą się nadmuchuje powietrzem. Widzowie, patrzcie, co znalazłem. Tu się nabiera powietrza do takich komór. I to się robi takie długie i można się na tym położyć. I chyba na tym będę dzisiaj spać, zaraz to sprawdzę. Dobra, trochę tego nabrałem. Teraz to chyba trzeba zwinąć tutaj i spiąć. Tylko czy to się uda? Jak to zwinę, to będzie tego powietrza więcej. I może się położę. Wyszło mi coś takiego, nie wiem. Tu się siada i się na tym leży. To może na tym będę dzisiaj spał, zobaczę. Testujemy. O Boże. Fajne. Ej, fajne, fajne. Dobra, jest git. Wcisnąłem się w tą dziurę. Tu. Nie wiem, kiedyś próbowałem w tym już spać, ale mi się nie udało i spałem na podłodze, a nie w tym. Mam nadzieję, że teraz mi się uda w tym zasnąć. Widzowie, patrzcie, co zobaczyłem. Jakaś tajemnicza karteczka jest tu na kosiarce. Bo ja mam tutaj kosiarkę, sprzęt warty 20 tysięcy normalnie na benzynę. Dobra, co my mamy tu w tej karteczce? Jakieś. Odpakowujemy.
Fu, ale chyba gaz się ulatnia z rury, bo śmierdzi strasznie. Dobra, co my tu mamy napisane? Policz do 5000. Posprzątaj. A co ja piwnicę muszę posprzątać? Boże. Znaleźć na Facebooku osobę i zadzwonić do niej. Stać przez 2,5 godziny. Znaleźć kolegę na Facebooku. Zrobić 100 pompek pod rząd. Zrobić brzuszków pod rząd.
5
Boże. Z tym, że muszę znaleźć kolegę, to się zgodzę, bo ich nie mam w sumie. No ale trudne zadania. Boże. W ogóle to chyba jakiś krasnol. O, patrzcie, patrzcie, jest tu! Ja, krasnoludek, oh my gosh! Widzowie, jest już 17. Przez ten czas próbowałem odpalić kosiarkę. No nie udało się, ale wylałem benzynę na podłogę, więc się z tego bardzo cieszę. Na szczęście wziąłem ze sobą zapalniczkę i zaraz to wszystko podpalę. Przez ten czas jeszcze pufa, czy tam materac, no się niestety okazało, że ma dziurę i spuściło się z niej powietrze. W ogóle wiecie, że Australia jest najmniejszym kontynentem świata? I stoję już godzinę, a mam stać 2,5 godziny, więc zaraz będę miał pierwsze wyzwanie zakończone.
Gdy sobie tak stałem, zacząłem liczyć do 5000.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 4900, 4901, 4902, 4903, 4904, 4999, 5000, dobra, skończone widzowie!
Po tym zadaniu postanowiłem napisać do randomowej osoby z Facebooka. I zadzwoniłem do... Sami zobaczcie kogo.
Dziewczyny z Facebooka, którą znalazłem, bo mam takie zadanie. I czy odbierze? Halo, cześć. Cześć, co tam u ciebie? Aha, okej, no dobra, no to dzięki, pa.
Po tej ekscytującej rozmowie z Anią nadszedł czas na pompki i brzuszki. A co było dalej, dowiecie się na koniec. I musicie tu tak poczekać, co nie? A teraz czas na tą wiadomość, na którą wszyscy czekali.
Nie znalazłem kolegi na Facebooku, bo nikt mi nie odpisywał. Chyba nikt mnie nie lubi. Widzowie, jest godzina już 20:16, ja już się kładę spać, bo patrzcie, jak tu jest ciemno.
Jeszcze światło się zepsuło teraz, więc ja nie będę już siedział po ciemku. Idę spać, widzimy się rano.
Niestety nie zobaczymy się rano, bo kamera się rozładowała. Ale jak zasubskrybujecie, to może będzie mnie stać na prąd. Trzymajcie się, pa!